Proszę Państwa, kolejny raz Wianki w Krakowie i Wianki nie odbędą się już chyba bez Jarmarku Świętojańskiego, który przeszedł do takiej prawdziwej krakowskiej tradycji. To tutaj na bulwarach wiślanych przenosimy się w zupełnie inne czasy, w czasy średniowiecza, gdzie możemy przyglądnąć się, jak chodzono ubranym, jak, jak wyglądała praca rzemieślników.
Jestem Strugajło, zajmuję się rekonstrukcją maszyn i urządzeń z wczesnego średniowiecza. Zasada działania jest taka, no, że po prostu wierci. Przykładam do miejsca całego i w ten sposób kręcąc, ciach, robię otworek.
Można też spróbować dań, które w tamtych czasach, w tamtych czasach podawano.
Brak słów.
Wszystko to przez trzy dni na bulwarach wiślanych. Genialna impreza dla dzieciaków, genialna impreza dla rodzin z dziećmi.
Nie będziesz grał na komputerze więcej niż piętnaście minut?
Gilgota ją, tak! Zaczynano torturować i męczyć od czternastego roku życia. Także jakiegoś tam pacholika, jakimś batem można było go naprowadzić na jakąś dobrą drogę. Rodzice nie mogą sobie z nią dać rady.
No to teraz przykręćcie jeszcze trochę i batem po plecach.
Kat tylko wykonuje powierzoną mu robotę, którą zlecał sąd, inkwizytor i tak dalej.
Księgi owe, jak ustalono w czasie przesłuchania, były własnością Agaty. Moją misją w tej chwili to jest walka z herezją i czarownicami. W moim mniemaniu herezja jest wszędzie, a czarownica siedzi w każdej kobiecie.
Zobaczcie heretyczkę, cholerę jasną!
Zaatakuj ich!
Stoimy, panowie, stoimy!
Posługujemy się bronią stalową, jest ona stępiona, ale tak samo gruchota kości i połamane palce czy rozcięta skóra, no zdarza się, zdarza się. E, niektórzy lepiej przyswajają taką wiedzę, niektórzy gorzej, ale liczymy zazwyczaj rok treningu takiego, żeby przygotować się do starć.
Chcieliśmy, żeby u nas w tym roku było bardzo dużo tańca, dużo muzyki.
Karol Bury, kasztelan chorągwi Rycerstwa Ziemi Sandomierskiej. Nasza chorągiew jest jedną z najstarszych polskich grup, działają ponad dwadzieścia lat. W Krakowie występowaliśmy kilkakrotnie i po raz pierwszy będziemy pokazywać formację, która nie ma odpowiednika w Polsce. Będzie to formacja lekkiej jazdy z czasów bitwy pod Orszą. Utworzyliśmy jazdę, kawalerię wzorowaną na serbskich racach. To jest bardzo piękna, lekka jazda, walcząca szablami i długimi kopiami o takich bardzo ciekawych tarczach z, z jednym skrzydłem.
Nazywamy się Reprezentacyjna Gwardia Miasta Nowa Dęba. Nasz oddział jest to rekonstrukcja formacji szesnastowiecznej piechoty. Prezentujemy także pokazy żonglerki flagowej. Jest taka włoska sztuka bardzo popularna na południu Europy, w Polsce jeszcze nie, ale my tę tradycję chcemy w Polsce rozpowszechnić.
Najpiękniejszy wianek zdobędzie wspaniałą nagrodę.
Serdecznie gratulujemy wszystkim zwycięzcom w konkursie indywidualnym.